Głównym tematem oczywiście wokół spotkania Rakowa ze Śląskiem był powrót Rakowa na stadion w Częstochowie. Mimo tego, że znaczna część zawodników Rakowa wcześniej nie grała żadnego spotkania na tym stadionie w meczu ligowym. I wybuchła ogromna dyskusja na temat tego stadionu, więc postanowiłem zabrać również głos. Tak, ten stadion nie porywa wizualnie, natomiast jest to stadion, może niektórzy zapomnieli, nadal w budowie. Czytałem różne opinie na ten temat w internecie, ale głównie przewijały się teksty typu no to jest ekstraklasa, tu trzeba mieć cztery trybuny, jak to wygląda w ogóle w telewizji, będzie, będzie pośmiewisko, pośmiewisko na cały świat, pół trybuna z blachy i wy chcecie to pokazywać w telewizji, no dajcie spokój.
Zapisanie takich rzeczy na Facebooku, wykasujesz to, przeprosisz.
Ale autorom takich komentarzy radziłbym sobie wejść na stronę internetową stadiony kropka net, tam jest taki specjalny dział w budowie i można sobie zobaczyć, jak poszczególne stadiony w Polsce i na całym świecie były budowane, są pokazane fotorelacje. Ale każdy stadion, może to dziwnie zabrzmi, musi zostać wybudowany. A ten jest po prostu budowany nieco wolniej, bo jest niższy budżet. A poza tym, co to jest za problem, żeby Raków Częstochowa grał aktualnie na tym stadionie? Przecież, przecież i tak nie mogą wejść kibice na trybuny przez pandemię, a po cholerę grać w Bełchatowie, skoro można tak naprawdę przyzwyczajać się do grania już na własnym stadionie.
Jeżeli nie będą przeprosin dzisiaj zrobionych, jutro znowu wizyta.
Natomiast czym innym jest sam projekt stadionu Rakowa Częstochowa i to, jak ma on finalnie wyglądać, bo uważam, że no jednak eh, jeśli jesteś aktualnie na trzecim miejscu w Ekstraklasie i bardzo prężnie się rozwijasz sportowo jako klub, to nie możesz mieć stadionu na pięć i pół tysiąca ludzi w takim mieście jak Częstochowa. Naprawdę, według mnie pojemność docelowa jest zbyt niska jak na te standardy. No bo spójrzmy sobie na taki Płock na przykład. Tam stadion budowany jest na znacznie większą pojemność niż docelowo w Częstochowie. Spójrzmy na Gliwice, które mają stadion na około dziesięć tysięcy ludzi i były sezony, gdzie na Piasta chodziło około pięć i pół tysiąca właśnie, średnio. Więc to byłby full na stadionie Rakowa Częstochowa, który jest klubem, wydaje mi się, który chce się rozwijać pod każdym względem. Ale zdaję sobie sprawę też z tego, że nie wszystko jest zależne od Rakowa Częstochowa jako klubu. I dużo do powiedzenia ma tutaj miasto, a w sumie głównie miasto, które jest <laughs> chyba właścicielem w ogóle tego stadionu. Ale na plus muszę przyznać, że widok z kamery głównej na murawę stadionu Rakowa Częstochowa w trakcie transmisji telewizyjnej jest bardzo dobry. Pamiętam transmisję na Ruchu Chorzów, pamiętam transmisję z Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. Tam ta kamera była albo w ogóle pod słońce, albo była bardzo nisko i zawodnicy się zlewali, nie było dobrego kąta padania kamery. A w Częstochowie wygląda to naprawdę fajnie, nie było żadnego problemu z dostrzeganiem odległości na boisku, jakichś różnic w pozycjach. Bardzo fajnie. A samo dzisiejsze spotkanie nie było według mnie zbytnio porywające, przynajmniej w pierwszej połowie.
I Raków, i Śląsk Wrocław po tej przerwie na kadrę prezentują bajeczną formę. No w sumie bardziej Raków, bo oni chyba jeszcze w ogóle nie zremisowali nawet meczu i nawet żadnego nie przegrali. Wszystko wygrywali wręcz bym powiedział. Awansowali nawet przecież do finału Pucharu Polski, o, o czym wszyscy oczywiście wiedzą, więc nie będę już tego powtarzał. Pierwszego gola w tym meczu strzelił David Tijanić zaraz po wejściu z ławki na murawę, a drugiego strzelił Marcin Cebula w osiemdziesiątej piątej minucie. Wcześniej mieliśmy jeszcze czerwoną kartkę dla Śląska Poprawy. Przy okazji w Śląsku mieliśmy kilka zmian w składzie, mieliśmy Lewkota, Piasecki wyszedł od początku. I czym to się skończyło? Oczywiście potrójną zmianą w drugiej <laughs> połowie. Na boisku pojawili się Makowski, Sobota i Exposito. Sobota i Exposito, wydaje mi się, dali dobre zmiany, bo wprowadzili ożywienie w grze ofensywnej Śląska. Także dzięki temu zwycięstwu Raków Częstochowa ma już bardzo duże szanse na zdobycie medalu w tym sezonie. Czym samym zabija nam trochę emocje na te cztery kolejki przed końcem. A Śląsk Wrocław przegrywa swój pierwszy mecz pod wodzą Jacka Magiery. Dziękuję wam bardzo za uwagę, przepraszam, że nie było dzisiaj zbyt śmiesznie. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam na Facebooka Tradaj, na Instagrama Tradaj i do posiadania miłego weekendu, ponieważ ja zostałem w ten weekend, brzydko mówiąc, wydymany.